Dzień dobry, Ogród Marzeń. Witam w ten piękny dzień, serdecznie witam. Ja oczywiście rozpoczynam tydzień od odchwaszczania, a tutaj jest rabata z hortensjami. Przez dłuższy czas, ta, właściwie czerwiec, lipiec, ta rabata była pusta. Dlaczego? No dlatego, że rosną tutaj szafirki, szafirki szafirowe. I teraz pojawiają się licznie liście szafirków. Będzie ich coraz więcej, będą coraz większe i mam nadzieję, że mi trochę pomogą. A dlaczego? No dlatego, że swoimi liśćmi zasłonią wyrastające chwasty i chwasty nie będą już miały tutaj takiego raju, bo te miejsca są takie najbardziej, e, które muszę tutaj poświęcić dużo czasu, żeby właśnie plewić chwasty, bo nie mogę tutaj nic ani położyć, ani posadzić. Gdy hortensje będą już starsze, nieco większe, to one będą się tutaj swoimi pędami rozrastały i zasłonią to miejsce i też nie będą wyrastały chwasty, bo kiedyś tak miałam. Ale trzeba było przeprowadzić tutaj małą modernizację, wyrzucić te, które absolutnie kwitnąć nie chciały, a posadzić te, które jak najbardziej kwitnąć chcą. I stąd właśnie ta zmiana i dużo tutaj mojej pracy. Ale spokojnie, na innych rabatach nie mam aż tyle pracy z odchwaszczaniem. Docinam sobie tylko krawędzie trawników, elegancko spacerując po ogrodzie, rozkoszując się piękną przyrodą, jej bogactwem. No i cóż, chyba zabieram się dalej do pracy, bo dzień bardzo szybko robi się coraz krótszy i niestety czuć już jesień. Lat, nie latem, tylko przepraszam, w dzień mamy bardzo gorąco, są upały, ale wieczory i poranki są chłodne. Dlatego właśnie ja pracuję w grubym dresie. Na spodniach mam dziury i już miałam wyrzucić ten dres. Ale nie wyrzucę. Dlaczego? No dlatego, że bardzo go lubię, a przecież spodnie z dziurami są bardzo modne, poszczępione, więc myślę, że to taki krzyk mody. Liliowce systematycznie przekwitają i trzeba wycinać przekwitłe kwiatostany, żeby nie osłabiały roślin. I cały czas tutaj mam pracę. Na przykład tutaj są jeszcze dwa pąki kwiatowe, więc zostawiam. Nie będę na razie wycinała, niech jeszcze tutaj ten liliowiec zakwitnie. Usuwam też takie nieładne liście, które są naturalną cechą tej rośliny, ale później roślina wypuści dużo zielonych liści i znowu na jesień zrobi się ładna i gęsta.
Docinam też tutaj e, te pędy, których nie wycinałam tak nisko. Dlaczego ich nie wycinałam nisko? Ponieważ było bardzo dużo kwiatów i nie chciałam je zniszczyć, a one są bardzo delikatne, bardzo takie łamliwe. Dlatego przycinałam, tak można powiedzieć, same wierzchołki, a teraz staram się wycinać niżej. O, takie patyki. Zrobiło się u nas gorąco i ciepło. Ja się cieszę, bo to są jeszcze ostatnie dni lata, wakacji, więc powinny być ciepło i powinny być gorące. Ale trzeba podlewać. No niestety przybyła tutaj praca, ponieważ wcześniej mieliśmy dni deszczowe i niemal prawie codziennie padało, więc ja podlewać roślin nie musiałam. No ale teraz trzeba. Jestem pod brzoskwinią, która jako druga dojrzewa w naszym ogrodzie. Może nie ma aż tak dużo owoców, jak zwykle miała we wcześniejszych latach, ale i tak ma całkiem sporo. Wydawało mi się, że będzie mniej. I te owoce są bardzo duże, wyjątkowo duże, bo zawsze jest jakoś tak, że jak owoców jest troszkę mniej, to one są duże. Ale ja tutaj cały czas te brzoskwinki sobie zrywam na bieżąco. Niestety zaatakowała zgnilizna i widać tutaj, ja usuwam te, które zgniły, bo są bardzo brzydkie. O, widać i tutaj zarażają pozostałe. No ale niestety tak jest, gdybym chciała mieć wszystko takie idealne, musiałabym non, non-stop pryskać, a tego robić nie chcę, bo nie na tym to wszystko polega. I tak udaje nam się tutaj wyhodować całkiem sporo różnych owoców i warzyw, a brzoskwinie są przepyszne. Mamy jeszcze jedną odmianę, ale ta trzecia dojrzewa we wrześniu, czyli jest najpóźniejsza i tak naprawdę ona nadaje się głównie na przetwory, ponieważ nie jest tak smaczna jak ta pierwsza odmiana i ta druga. No, przymrozki na szczęście te wiosenne nie szkodzą im w ostatnich latach i zawsze te owoce mamy raz mniej, raz więcej, ale jednak są. Przycięta wierzba zimą bardzo szybko nam tutaj odrasta, bardzo ładnie. Ja ją tylko przycinam od dołu, żeby nie była zbyt długa, bo wierzby szybko rosną, no i niestety są długie do samej ziemi. Troszeczkę tutaj po prostu by przeszkadzała. Zaraz wyjdę nieco wyżej i przytnę ją jeszcze wyżej.
Przycinam zielony dach, ale najpierw, żeby go przyciąć, przycinam wierzbę. Przycinam tutaj chwasty, które wyrastają, co tu rośnie. Miała być łąka kwietna, ale łące chyba jednak tutaj też było za gorąco i rośnie karmnik ościsty. Ja się bardzo cieszę, ponieważ jest go już tutaj bardzo dużo, a on ślicznie kwitnie na żółto i tak naprawdę jest ozdobny całą zimę, jest zimozielony. Tutaj pilnuję, żeby do rynny nie wleciały gałązki. Dlaczego? No dlatego, i tak jeszcze później tutaj będę <laughs> oczywiście sprzątała. Dlaczego? No dlatego, że te rynny wszystkie są doprowadzone jedną rynną do zbiornika na deszczówkę, ale wpadliśmy z mężem na pomysł i teraz u wlotu, zawsze gdzie jest główna rura, przepraszam, trochę się zmachałam, chciałam szybko to zrobić, kładziemy siatkę o drobnych oczkach i ta siatka zatrzymuje wszystkie nieczystości, więc łatwo jest ją wysprzątać, ale i tak mimo wszystko robię porządki w rynnach, tak żeby tutaj nie zalegały duże ilości liści, chociażby z tego względu, że gdy pada deszcz, to wtedy tworzą się zatory, ta woda wylewa się z rynien, a ma się właśnie lać rynnami do zbiorników. A zaraz tutaj zobaczę, a że jest wierzba, no to liście już są. No i jak wiecie, wierzby to straszne pijaczki, lubią dużo wody, a jak tej wody mają trochę mniej, to bardzo szybko zasychają. A tutaj na szczęście na razie jest wszystko w porządku. Na razie jeszcze ta wierzba nie zasycha, ale mamy taką drugą, no i z nią jest troszkę tutaj gorzej. A ta ma się super. Bardzo się cieszę, że ją przycięliśmy, bo miała takie olbrzymie, grube konary, a teraz dzięki temu można ją fajnie przycinać, nadawać jej ciekawy kształt. Bardzo mi się właśnie teraz taka podoba. Przedtem przyznam szczerze, że po prostu się bałam. Mam tutaj poletko ziemniaków. Wyrywam pędy ziemniaków, które już zrobiły się brązowe. Wyrywam też chwasty, bo chwasty tutaj bardzo narosły. Zaczęłam już nawet wykopywać ziemniaki, ale żebym mogła dalej wykopywać, muszę po prostu usunąć te pędy.
Do zobaczenia.